Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i moi drodzy, dzisiaj ostatnia część Mistrzostw Świata, więc puchar drużynowy Mistrzostw Świata, drużynówka tak zwana. No zobaczymy, jak to tutaj się dzisiaj wydarzy, co się wydarzy, czy Austria obroni złoto sprzed 2 lat. No to się okaże. Dzisiaj głównymi faworytami są oczywiście Niemcy i Słoweńcy. Zobaczymy, czy inne reprezentacje do nich dołączą. Tu nie ma co już dłużej przedłużać. Rozpoczynamy to. No i mamy Planica HS138 oczywiście. No i Finowie zaczynają. Niko Kytosaho zaczyna te zawody Mistrzostw Świata. No ostatni przystanek i kończymy już te zmagania w Planicy. No i przeniesiemy się już chyba do Raw Air, moi drodzy, więc kolejne bardzo długi okres skakania, tak, i na wysokim poziomie oby. No ale skupmy się na Mistrzostwach Świata. Michael Hayböck rozpoczyna w reprezentacji Austrii. Jak Hayböck skoczy, uwaga. Bardzo dobry skok Michaela Hayböcka, 132 metry i Austria zaczyna z wysokiego C, 4 dwudziestki. No to czas na Radka Rydla. Jak sobie Radek Rydl poradzi. Uwaga, Radek Rydl. No Czesi też na pewno dzisiaj nie odpuszczą i rozpoczynają od najlepszego skoczka Radka Rydla i 133,5 daje prowadzenie przed Austrią. Japonia, oni bronią srebra, natomiast Ren Nikaido rozpoczyna. No, trzeba skakać bardzo daleko już od pierwszego skoku, jeżeli chce się być w gazie. No i ten skok dobry na trzecie miejsce oczywiście przed Finami są. No i Niemcy, jedni z głównych kandydatów do złota. No Karl Geiger pokazał tydzień wcześniej, że naprawdę potrafi daleko skakać. Konstantin Schmidt udowadnia, że też jest w dobrej dyspozycji tutaj na Mistrzostwach Świata, 135,5. No i oczywiście prowadzenie. No a jak o faworytach mówimy, to i nie możemy zapominać o Słoweńcach, no, którzy zabrali dwa pozostałe podium. I tutaj Domen Prevc też nie odpuścił, bardzo daleki skok. Zresztą u siebie skaczą, znają tą skocznię od podszewki. No i trzecie w tym momencie miejsce dla Słoweńców. Kamil Stoch. No my też chcemy zacząć najlepszym skoczkiem. No ale Kamil jakby spóźnił to wyjście z progu. No i to jest problem już w pierwszej turze, bo zaczęliśmy od najlepszego, no i mamy piąte miejsce w tym momencie, ze stratą dosyć sporą. No i zostali Norwedzy, Robert Johansson.
Robert Johansson, no też za dobrze nie zaczynają Norwedzy. Siódme miejsce, więc tutaj po pierwszej turze Niemcy przed Czechami i Słoweńcami, więc ciekawie się ta sytuacja nam tutaj ukazała. Finlandia i Eetu Nousiainen. Czy Eetu skoczy? Eetu, no on potrafi zaskakiwać i to jest 134 metry przy dobrych ocenach. Świetny skok. Daniel Tschofenig. No nie mrawo ostatnio w Austrii skacze. No ale to może tylko przypadek, no nie sądzę. Tutaj spóźnione wyjście z progu i proszę bardzo. Czy to zabiera Austrii medal? Prawdopodobnie tak. No i drugie miejsce w tym momencie za Finami ze stratą sporą. Czas na Filipa Sakale. No zaczynają się pierwsze przetasowania w reprezentacjach i zobaczymy Sakala jakby napędzony tym, co Radek Rydz zrobił. Proszę bardzo, 137 metrów. No i mamy nowych liderów Czechów, którzy odjeżdżają punktami. No i zobaczymy, czy między innymi Japończycy utrzymają się za nimi, albo może jeszcze dalej Keiichi skoczy. To jest wszystko możliwe, nie zapominajmy, to są skoki. No nie, Keiichi skacze 134 metry, daje to drugi wynik. No i strata już jest prawie 10-punktowa do Czechów. No to Niemcy, Filip Raimund. Dosyć spore wyzwanie dostali teraz Niemcy. Filip Raimund nie skakał jakoś wystrzałowo, ale tutaj nie zawiódł. Przede wszystkim nie zawiódł. 133 metry to jest dobry skok. Wiadomo, z Czechami przegrywają, ale zobaczymy, jak w Czechach będzie pozostała dwójka skakała. Anže Lanišek. No, Słoweńcy też mają teraz słabsze ogniwo, ale Anže Lanišek nie psuje strasznie tego skoku. Trzecie miejsce oczywiście przed Japonią są. No i Kacper Juroszek. My mamy co odrabiać i jest szansa na odrobienie. No ale trzeba dobrze skoczyć, a Kacper Juroszek skacze, no właśnie średniawkę tutaj. 133,5, no liczyłem jeszcze dalej troszkę. Piąte miejsce Polski, oczywiście przed Finami, Austrią między innymi. No i został Frederik Willumstad. Zobaczmy, jak sobie Norweg poradzi. Uwaga, Frederik, Frederik. Niezły ten skok. Więc Norwegia wraca. Czwarte miejsce w tym momencie. Mają 1/10 straty do Słowenii. No robi się coraz ciekawiej. Czas na trzecią turę. Jarkko Mata, reprezentacja Finlandii oczywiście.
No i Jarko Mata, ależ go tutaj sponiewierało już w pierwszej fazie. No i to jest błąd przy progu i 128,5. Na razie prowadzą. Zobaczymy, czy Austriak przeskoczy Jan Herr. Trzeba bardzo daleko teraz skakać. No bo naprawdę Daniel Czofenik, no zawiódł chyba, a Jan Herr też problemy przy wyjściu z progu. Mimo wszystko chyba to skoczył. Jest, skoczył, ex aequo z Finami są. Więc no Austria coś tam odrobiła. František Lejsek. No, bardzo ważny w jego wykonaniu skok. Jak nie zepsuje mocno. A nie zepsuł! Więc no Czesi się tutaj zbroją. 133,5 metra, bardzo dobry skok. No i jeżeli naprawdę Koudelka nie zepsuje tego, to na pierwszą serię wyjdą na prowadzeniu, tak mi się wydaje. Yukiya Sato teraz, Yukiya krócej od Frantiska. Więc tutaj oni nie odrobią. Drugie miejsce, nawet stracili jeszcze. Czas na Karla Geigera. No bardzo ważny skok Karl. No nie zawodził indywidualnie, ale tutaj coś nie pykło tak jak powinno. 131, no i miejsce drugie oczywiście. No nie skoczył tak jak należałoby. Lovro Kos. Brązowy medalista indywidualnie. No i teraz może się popisać dobrym skokiem i niezły ten skok. 134 metry. Miejsce trzecie. No więc dogonili Niemców. Paweł Wąsek. Sorry za telefon. Paweł Wąsek, Paweł Wąsek. Jest ładnie daleko. Jest miejsce czwarte, więc za Słoweńcami przed Japonią między innymi. No i teraz Halvor Egner Granerud. No jest w stanie wiele zrobić dzisiaj. Pytanie, czy zrobi? No, Granerud. Proszę bardzo. 137. To, co nie wypaliło na indywidualnym konkursie, to tutaj już wypala i na drugim miejscu Norwedzy tylko za Czechami. 137 metrów Graneruda. No więc zaczyna się walka. Ostatnia tura, moi drodzy, pierwszej serii. Antti Aalto rozpoczyna. Ex aequo na siódmym miejscu oni i Austriacy, ale Aalto psuje swój skok w drugiej serii. Czy to oznacza koniec walki? No zobaczymy, bo Austria ma Stefana Krafta, który zastąpił Daniela Hubera. Daniel Huber jakiś drobny uraz miał. No i nie chcieli ryzykować Austriacy. Jak Kraft skoczy? 131 metrów, więc bez szału. Tam tylko chyba Hayböck skoczył na jakimś poziomie i Herr. No więc tutaj tak to się przedstawia. Czas na Romana Koudelkę. Co zrobi reprezentant Czech?
No nie może zepsuć skoku, musi mieć w głowie to, że naprawdę walczą o złoto. I ten skok jest niezły, 134,5 metra, prowadzenie, szkoda tych not za styl. No i Ryoyu Kobayashi, on ma co myśleć do odrabiania, bo jest sporo do odrabiania, ale czy jest w stanie, czy nie przyjechał chyba z taką dyspozycją, żeby móc tu się bić o najwyższe cele Ryoyu i to jest druga lokata w tym momencie. No ze stratą ogromną już niestety. Markus Eisenbichler. No nie skoczył daleko. 133 metry, drugie miejsce, no i nadal ta strata się powiększa po prostu. Tak to wygląda. Žiga Jelar. Oni mają teraz szansę Niemców przeskoczyć. O ile dobry skok Žiga odda, a oddaje bardzo dobry skok. 135 metrów wysokiej oceny i drugie miejsce, zbliżają się do Czechów, moi drodzy. Stefan Hula. No my liczymy na Stefana, że odpali tutaj rakietę jakąś. Ale to wyjście z progu takie sobie, powiedziałbym. No i skok też nie jest najdłuższy. Czwarta lokata przed Japończykami jesteśmy. No ale do następnych Niemców no tracimy sporo. Christopher Eriksen Sundal. No zobaczmy. Czy tu Norwegia wróci na prowadzenie? No chyba wrócili przed końcem pierwszej serii. 135,5 metra. I to Norwegia schodzi na prowadzenie po pierwszej serii. No zaskoczyli wszystkich. Wydawało się, że po tym pierwszym skoku Johanssona oni już nie wrócą, ale potem 135, 137, teraz 135,5. No i to oni są liderami. Czesi na drugim miejscu, trójkę uzupełnia Słowenia, dalej Niemcy, Polska, Japonia, Austria i Finlandia. Czas na drugą serię, moi drodzy. Niko Kytosaho zaczyna tak jak pierwszą, tak i drugą serię. No Finowie no mają ciężki orzech do zgryzienia. Nie wiadomo jak do czego się tu zabrać, ale Niko Kytosaho pokazuje, że jeszcze można cieszyć się ze skoku 135,5 metra. Brawo. No i teraz Michael Hayböck. No w pierwszej serii ładny skok miał Michael Hayböck. Zobaczymy jak w drugiej. W drugiej też mi się wydaje, że skok będzie niezły. Proszę bardzo. 138 metrów Hayböcka i pokazuje kolegom, jeszcze walczymy. Jeszcze konkurs się nie skończył. Radek Rydl, miejsce drugie Czechów. No ale on skoczył fenomenalnie i tutaj też w tej turze nie popełnił błędu. 134 metry Radka Rydla, brawo, prowadzenie. Austria co prawda odrobiła sporo, no ale Zanim oni odrobią te straty punktowe do pierwszej trójki, no to musiałoby naprawdę ten konkurs trwać i trwać. Ren Nikaido, popatrzmy. On też musi patrzeć w plecy, bo Austria za nimi jest. I Austria zbliżyła się mocno. 133,5 Rena Nikaido. Czas na Niemców. Konstantin Schmidt. Konstantin Schmidt. Czy oni Czechów wchłoną? No nie wchłoną Czechów. Drugie miejsce. Przed Japonią co prawda są, ale za Czechami 132 tylko. Więc no i troszkę tutaj Japończycy odrobili. Austriacy zresztą też do nich. Domen Prevc, miejsce trzecie dla Słowenii. No i Słowenia teraz bardzo ważny skok Domen, a on nie skacze za daleko. Miejsce drugie jest, ale 80 przed Niemcami. Tutaj walka będzie ciekawa. Do samego końca. Kamil Stoch. No my też walczymy o podium. I potrzebujemy Kamila ze skokiem z najlepiej tam 140. To już w ogóle by uratowało. Ale jest nieźle, 134,5 metra daje to czwarty wynik. No i jesteśmy blisko i Słoweńców, i Niemców, więc brawo. Tego się trzymajmy. Czas na Roberta Johanssona. No, robi swoje Johansson. 135 metrów, dobre oceny. No i prowadzenie oczywiście jest dla nich. Brawo dla Norwegii. No trzymają się, trzymają. Czas na następną turę. Eetu Nousiainen. Miejsce ósme Finów, no i raczej się to nie zmieni już. No ciężko sobie wyobrażać, żeby nagle wszyscy zaczęli skakać takie odległości. 137,5 Finów, brawo. No i Daniel Czofenik, on nie może zepsuć tego skoku. Już jeden dzisiaj zepsuł. No i brawo, brawo. To był piękny skok 135,5 metra, dobre oceny. No i jest dobra nota. Czas na Filipa Sakale, 126,5 metra tylko potrzebuje. Wiadomo, Austriacy no nie rywalizują tutaj w tym konkursie z Czechami, ale Czesi psują ten skok, 133, tylko Filipa Sakali, więc tutaj Austria odrabia w tej turze i to sporo znowu. No za chwilę może się zrobić ciekawie. Keiichi Sato, miejsce szóste Japończyków. Japończycy już nie mogą tak psuć swoich skoków, no bo jeżeli zepsuje teraz ten skok, to będzie to oznaczać, że Austria ich wyprzedzi zaraz i to się zaraz może wydarzyć, bo to jest tylko pół punkta już Austria do Japończyków traci. No więc zaczyna się niesamowita pogoń po podium, ale zobaczymy, czy im starczy skoku. Filip Raimund, to musi być dobry skok Raimunda, jeżeli chcą być bezpieczni. Jest nieźle. 133,5, miejsce drugie.
Więc nie popsuł skoku. I Anže Lanišek. No w pierwszej serii miał mało, 132,5. No ale teraz mamy drugą serię, a w drugiej serii nie zapowiada się na lepszy wynik, a nawet gorszy powiedziałbym. I będą za Niemcami na pewno. No i robi się tu ciekawa walka. Na sam koniec jeszcze. A na wszystkim może Polska skorzystać. Kacper Juroszek, 135 takie. To byłoby wymarzony wynik w tym momencie. Kacper Juroszek. I on to robi! Jakby na zawołanie. 135,5 metra. I wskakujemy na drugie miejsce i im tracimy 7 punktów tylko do Czechów. No więc się robi ciekawie. Fredrik Villumstad. Jak skoczy reprezentant Norwegii? No psuje swój skok Frederik. No i to nie będzie prowadzenie w tym momencie. To będzie drugie miejsce. No strata wiadomo jest mała, ale 130 metrów to jest popsuty skok i to sprowadzi nerwowość u Norwegów, a Czesi prowadzą. Jarko Mata, trzecia tura, proszę Państwa. No Jarko Mata, no na pewno lepiej niż w pierwszej serii, 133 teraz. To był niezły skok, czas na Jana Herla. Jak skoczy Jan Herl? Też bardzo podobnie, 133 metry, dobre oceny. No prowadzenie jest i teraz František Lejsek. On wie, że nie może popsuć skoku, bo jeżeli popsuje skok, no to wszystko, całość tej przewagi, którą wybudowali przez tyle skoków, pójdzie no do lasu. 133,5 po raz drugi Lejsek, więc nie zawiódł, na pewno przed Austrią są bezpieczni. No i teraz Yuki Sato. No bardzo ważny skok Yuki. Jeżeli popsuje swój skok, a nie zanosi się na to na dobry wynik, to oznacza, że Austria już ich przeskakuje. Trzecie miejsce, więc jeszcze Finowie mogą się do nich dobrać, jak tak dobrze, jak tak będą dalej skakać. No więc Austria już ich wyprzedziła i ma sporą przewagę nad nimi. Teraz czas na Niemców. Karl Geiger. No jest wszystko w stanie zrobić, ale czy jest w stanie odrobić takie straty? No to są spore straty, ale ten skok jest świetny Karla Geigera. 136,5 metra, miejsce drugie i nagle zrobiło się tylko 4 punkty przewagi Czechów nad Niemcami. O tym właśnie mówiłem, że Niemcy mogą odpalić dwa ostatnie skoki. Lovro Kos. Lovro Kos, Słoweńcy, nie! Popsuł Lovro, 132,5 tylko trzecie miejsce przed Austrią są, ale też nie są bezpieczni. No, tu nie zapominajmy jeszcze Polska i Norwegia, Paweł Wąsek.
No, piękna to byłaby historia, jakby Polska była na podium dzisiaj, dzisiejszego konkursu i robi Paweł Wąsek wielki krok w tą stronę, bo to jest w tym momencie trzecie miejsce. Straty są niewielkie. No i został tylko Halvor Egner Granerud. Co on zrobi w tej drugiej serii? Stara się jak najwyżej lecieć. I to jest niezły skok. 134 metry. Drugie miejsce. Strata niewielka, bo to jest 1,8 punktu do Czechów. No i moi drodzy, przed ostatnią turą robi się bardzo ciekawie, bo o podium naprawdę no, bije się tyle nacji. 7 chyba nacji w tym momencie. No 6, no bo Japonia chyba już odpadła. Austria też ma niewielkie szanse. No ale zobaczmy. Antti Aalto rozpoczyna ostatnią turę. Ostatnie 8 skoków na Mistrzostwach Świata, moi drodzy. I Aalto rozpoczyna bardzo dobrym skokiem. 136 metrów. Wysokiej oceny. No i prowadzenie. Ryoyu Kobayashi potrzebuje 129. Raczej tyle to skoczy Ryoyu, choć jeszcze nie wiadomo, bo jeszcze tam nie doskoczył. Skoczył, ale Japonia, no słabiutko dzisiaj niestety. Czas na Stefana Krafta, 127,5 potrzebuje. No i będziemy patrzeć, co tam Stefan Kraft sobie umyślił, czy będzie chciał jeszcze dalej skoczyć. No zrobił co mógł tutaj w tym skoku. 135 metrów. Myślę, że nawet na więcej go w tym momencie nie stać po prostu. Nie ma takiej dyspozycji dobrej. No ale pokazał klasę i teraz czas na Żigę Jelara. 135 potrzebuje. No 135 miał w pierwszej. No to teraz zobaczymy, jak w drugiej się spisze Žiga Jelar. Žiga Jelar. Kiepsko to wygląda, moi drodzy. I przegrywają Austrią, więc Austria pewna chociaż szóstego miejsca chyba, piątego, przepraszam. Stefan Hula. No my liczymy na podium. Więc musi się Stefanek skupić i zrobić to, co do niego należy i robi w świetnym stylu. 135 metrów Stefanek. Brawo, brawo, brawo. No to teraz popatrzymy, czy będziemy mieć podium, czy jednak nie. Najpierw Markus Eisenbichler. No Markus chyba psuje, więc to podium póki co mamy. No a Niemcy na drugim miejscu, przed Austrią co prawda, ale za Polską. Polska już na podium. No a teraz Christopher Eriksen Sundal. No Norwedzy chcą złota, to jest pewne. Ale czy są w stanie skoczyć na złoto? Nie sądzę! To jest drugie miejsce, więc Polska na prowadzeniu, a Roman Koudelka 133,5 musi skoczyć. Pierwszy miał 134,5, powinien to skoczyć. No i skoczy, to jest pewne. On tu takiej szansy Nie może zmarnować. 134,5 po raz drugi i wygrywają Czesi te zawody ostatecznie. No piękne, dalekie skoki dzisiaj Czechów. Wszyscy powyżej 130. Bardzo równo Czesi. Proszę bardzo. Radek Rycz wywozi złoto z normalnego obiektu, a drużyna wywozi złoto właśnie drużynówki, więc brawo, brawo, brawo. Polska na drugim miejscu. Świetny występ znowu Polski. No druga seria była kwintesencją po prostu, bo tam nie było słabych ogniw. Na miejscu trzecim Norwegia ostatecznie. No wielka szkoda, no jednak druga seria i Willumstad i Sundal. No nie spisali się za bardzo, choć w pierwszej serii ładnie Norwedzy podrabiali te straty, ale trzecie miejsce, jest podium, jest medal brązowy, z tego powinni się cieszyć. Na miejscu czwartym ostatecznie Niemcy. No Geiger się dwoił i troił w tej drugiej serii, ale no sam nie wygra konkursu i nie stanie na podium. Piąte miejsce Austria, też wracała w drugiej serii Austria, po pierwszej naprawdę było kiepsko, no ale ostatecznie brakło. Brakły te skoki w pierwszej serii, te 126,5 Czofenika w pierwszej, czy 131 na przykład Krafta. No niestety, ale to były za krótkie odległości. Indywidualnie dzisiaj okazał się najlepszy Hayböck, no ale skakał bajecznie dzisiaj 132, a potem 138 metrów. Następnie Słowenia szósta, siódma Japonia i ósma Finlandia. Moi drodzy, tak się kończą te Mistrzostwa Świata. W końcu kończymy to i no wracamy do Pucharu Świata. Zostało już naprawdę niewiele, cały tylko Raw Air, potem Lahtia, no i Planica, moi drodzy. Więc tak naprawdę już jesteśmy na końcówce. Na końcówce. Przyszły tydzień to oczywiście będzie bajecznie, jeżeli chodzi o Raw Air, ale ja się z wami w tym momencie żegnam. Mam nadzieję, że całe Mistrzostwa Świata wam się podobały. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Żegnam się z wami, trzymajcie się. Na razie, pa pa, no i hej!